Cześć, to jest Gracjan, a teraz zaśpiewam piosenkę Pożegnanie. O la la la, Gracjan kończy swoją karierę. O la la la, Gracjan kończy swoją karierę. Bo musi być zawsze kiedyś koniec. I pożegnać wypada się na koniec. Bo nic nie może wiecznie być. Trzeba będzie inaczej żyć. O la la la, Gracjan kończy swoją karierę. O la la la, Gracjan kończy swoją karierę. I nie płacz, że Gracjana nie ma. W internecie już mnie nie ma, bo jestem już niepubliczny, już nieśmieszny, niekomiczny. O la la la, Gracjan kończy swoją karierę. O la la la, Gracjan kończy swoją karierę. A wszystkiemu winni są oni, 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 którzy chcą żyć w monotonii, w monotonii dnia zwykłego, zwykłego, szarego, powszedniego. To przez nich moja decyzja, przez te ich stałe wyzwiska. Obrażali mnie, wyzywali i poniżali, kpili sobie ze mnie i się śmiali. Więc już nie będzie Gracjana takiego, do obrażania i wyzywania biednego. Skończyła się moja kariera w internecie i już nie będziemy na nim w komplecie. O la la la, Gracjan kończy swoją karierę. O la la la, Gracjan kończy swoją karierę. Tak, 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 o la la la, Gracjan kończy swoją karierę. O la la la, Gracjan kończy swoją karierę. Dziękuję, na razie, cześć, bye bye.